Witam was, widzowie, w kolejnym odcineczku z CaseHuga. Dzisiaj sobie zrobimy od 5 dolarów do koski i spróbujemy sobie zrobić tutaj jakąś kosunię. Może się uda, może nie. Jak to odcinek do wygrania są skiny, cie dwie MP9. Co trzeba zrobić, żeby zgarnąć MP9? Łapka w górę, subik, komentarz i fajnie byście zostawili, byście wbili na stronkę, ale oczywiście to nie jest wymagane. Z kocikiem ELzard macie dodatkowe 10% bonusu przy doładowaniu tutaj. W zależności, wiecie, od doładowania dostajecie jeszcze przy okazji jakieś darmowe skrzynki, giveawaye. Więc polecam używać mojego kodziku. Dodatkowo z moim kodzikiem macie aż 6 konkursików, czyli przy doładowaniu z moim kodem po prostu wbijecie do 6 wszystkich wraz z nim za minimum 2 dolary i wtedy dołączacie do 6 konkursów i za każdym doładowaniem możecie zgarnąć któregoś z tych skinów, więc warto swoich sił tutaj spróbować. I dużo tutaj macie jeszcze jakichś ciekawych rzeczy typu bonusowych broni, bardzo spoko opcja, tutaj widzicie, sobie możecie kliknąć, jak to odebrać. Levelujecie dodatkowo swoje konto, tym wyższy level, tym lepsze macie nagrody, dzienne macie skrzyneczki, też sobie polecam otwierać dzienne skrzyneczki i tu widzicie, za levele też są jakieś bonusiki, nagrody i tak dalej, tym wyższy level generalnie, tym lepiej. A my co, przechodzimy. Spróbujemy sobie o 5 dolarów do kostki dzisiaj zrobić. Może siądzie, może nie. Zrobimy sobie 3 próbki, mamy 14 dolarów, ale dokręcimy sobie darmowych skrzyneczek coś do 15 dolców. Dobra. Z 5 dolarów. No fajnie, jakby koska siadła, nie? Dobra. Dajmy sobie może tą skrzynkę i samą. Faceita, Hellfire'a, Vertigo, Gumilove i Not Alone dajmy sobie. 45, 20 ziko, tak naprawdę 3, 4, 5, 6 skrzyneczek, 4 oczywiście graczy, żeby jak najwięcej tutaj ryzykować. Tworzymy bitwę za 5 dolarków. No i co? I zobaczymy, czy się uda. Dodamy sobie tutaj automatycznie po prostu losowego bota, żeby nie wybierać. Bot Giorgio, bot Poker i bot Duck. Spróbujmy, spróbujmy. Pierwszy leci Isamu. No tutaj dla Pokera lepiej oddało, dla Pokerka. Drugi. Dobra, póki co ta przewaga to jest mała, te dwie ostatnie skrzyneczki naprawdę będą najważniejsze i one mogą no dużo pomieszać, dużo mogą pomieszać, więc no zobaczymy, jak tam nam poleci. Jak poleci coś dobrego, to fajnie, jak poleci coś słabego, no to lipeczka, to lipeczka. Ostatnia skrzyneczka, uwaga. No oj, oj, ten kałach tutaj, no zakończył ładnie, czekajcie, w międzyczasie otworzę sobie darmowe skrzyneczki, mamy ich 5. To są bonusowe, aha, i to są te darmowe skrzyneczki za level na przykład. Dobra, otwórzmy sobie tutaj golda, zobaczymy, co dostaniemy z takiego goldzika. Okej, zawsze coś, zawsze coś, tak dofarmić. Darmowe skrzyneczki są jeszcze i też można tutaj otwierać, więc polecam, bo to zawsze zbierając z tych darmowych rzeczy coś tutaj można sobie coś niecoś zgarnąć, tak? Więc zawsze spoko. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze tego silvera i widzicie, to jest co jakiś czas, czyli odblokujecie te skrzynki i zobaczcie, że tutaj możecie je otwierać co jakiś czas, więc to naprawdę spoko opcja. My lecimy jeszcze dwie bitewki sobie zwalnąć za 5 dolców i spróbować oczywiście swoich tutaj szans, tak? Swoich tutaj szans. Dobra. Jakie by tutaj skrzyneczki spróbować? Ten Face It, Hellfire bym sobie jeszcze wziął, Glowing Fish. O, może jakąś jeszcze droższą.
Co, tego Frostiego? I najtańszą. Niech będzie ten Teddy. Dobra, spróbujmy coś takiego. Na tutaj 4 osoby publiczne, 4 graczy, pyk. Lecimy, lecimy, lecimy. Dajmy sobie bota. A zapraszam też Was na inne odcinki z Casehuga, bo co odcinek możecie u mnie zgarniać skinki, więc warto tutaj próbować swoich sił, tak? Zawsze, zawsze to można spróbować wygrać, więc no, jest spoko, jest spoko. Lecimy. Okej, i potem najdroższa skrzynka teraz, Frost. Tutaj Frost musi oddać, bo pozmienia trochę w tej bitwie, jak odda. Ciężko, ciężko. Lucky Ted, Lucky Ted, Lucky Ted. Nie, Lucky Ted tutaj nam też jakoś super nie chciał oddać. No, te bitwy ogólnie są najgorsze, bo no, tutaj wypada z nich nawet spoko, nie? Tylko szkoda, że jeszcze dla nas póki co nie wypadło. Dobra, ostatnia próba, dzisiaj 3 próbki. Dobra, no fajnie by nam coś tutaj siadło. Ale sobie może Milspeka, Goblina, tego jeszcze raz Faceita, Ebin, Hydra, co, Aquatic. Dodatkowo możemy dodać Cobblestone'a sobie. No i spróbować na takiej zasadzie. Też nie wygląda to źle, więc no trzymajmy tutaj kciuki, trzymajmy tutaj kciuki. Dwie mocarne to są skrzynki pod koniec. No w sumie to trzy, ten face też jest spoko. Tutaj już kosa może polecieć i koniec challenge'u, ale no wiecie, wiecie jak jest, wiecie jak jest. Dobra, póki co prowadzimy. Jest dobrze, jest dobrze. Okej, póki co remisuj. Nie, też jesteśmy na prowadzeniu, też jesteśmy na prowadzeniu. Nie jest źle, okej, to Spider Lily musiała polecieć, ona jest droga. Dobra, Aquatic, oddaj nam. Ciężko, ciężko, żeby tylko Cobblestone nam teraz to. No, niestety, widzowie. No cóż, dzisiaj nam się niezbyt pofarciło, nie był to nasz po prostu dzień, no ale pamiętajcie, są zawsze skinki do zgarnięcia, pamiętajcie o swoim trade linku, żeby mieć ustawiony. No i co, życzę wam miłego dzionka, widzowie, trzymajcie się, cześć, cześć.